Napad na hotel. Perspektywa Jakuba Wistakowicza. Zadanie, które dostałem, na papierze nie wydawało się aż tak skomplikowane. Poczekać, aż pozostałe dwie grupy zwrócą na siebie uwagę. Wbiec do środka z torbą pełną ładunków wybuchowych. Rozłożyć je, zdetonować i uciec, nim eksplozja rozwali wszystko w zasięgu. Banalne. A przynajmniej na papierze, bo założenie, że cała obsługa ewakuuje się i bez trudu podłożę wszystkie ładunki, było co najmniej optymistyczne. Obserwowałem ślamazarne wskazówki zegara, nerwowo zerkając na wejście do hotelu. Póki co wyglądało spokojnie, więc czekałem. Wszystko zależy od idealnego wyczucia momentu. Problem polega na tym, że nie będę miał żadnego pewnego potwierdzenia. Muszę zaufać w swoje zdolności i doświadczenie z nadzieją, że wypełnię zadanie, nim moi przyjaciele zginą. Całe szczęście to nie jest dla mnie pierwszyzna. Przypomniałem sobie te wszystkie szalone wydarzenia, w których dane było mi brać udział. Przeznaczenie jakby od zawsze kierowało mnie do ekstazy. To przecież nie mógł być przypadek. Rodzina Wistakowiczów od początku istnienia Rady Zębatkowej ignorowała wydany przez nich kodeks eugeniczny. Potajemnie utrzymywaliśmy zażyłe rodzinne relacje oraz kultywowaliśmy nasze tradycje. Gdyby ktoś się dowiedział, zginęlibyśmy. Ale przez pokolenia wypracowano system, który idealnie korzystał ze słabości mechanicystycznego systemu kontroli Melohel. Tym sposobem każde kolejne pokolenie Wistakowiczów było uczone o swoim pochodzeniu. Naszym protoplastą był Iwan Wistakowicz, ostatni z najwyższych kapłanów Starego Imperium. Co prawda urząd ten sprawował tylko 6 godzin, lecz całe życie poświęcił zgłębieniu teologii i poszukiwaniu Boga. Czyniło nas to ostatnią rodziną o kapłańskich tradycjach.
Jak zatem inaczej skomentować, że mając takie dziedzictwo, spotkałem Hiroshiego? Osobę, która nie godziła się na opresyjnie ateistyczną politykę imperium. Gdy pierwszy raz wprowadzono mnie do ekstazy, poczułem, jakby świat wreszcie nabrał jakiegokolwiek sensu. Nagle cały ten trud i potajemne zdobywanie wiedzy mogło znaleźć ujście i serdeczne powitanie. Jeśli przyjdzie mi oddać życie za Hiroshiego, zrobię to z uśmiechem na ustach. Na tą chwilę zapaliłbym jednak papierosa. Dostrzegłem wzmożony ruch w środku. Lepszej okazji nie będzie. Poprawiłem maskę, torbę z ładunkami i schowałem zegarek. Szybkim krokiem wpadłem do środka z bronią w ręce. W środku zastałem trzy osoby. Starszy, garbaty mężczyzna pouczał blondwłosego chłopaczka, a obok stała zgrabna brunetka. Pomodlę się za te niewinne dusze. Bez ostrzeżenia przycelowałem spokojnie i strzeliłem w ich głowy. Padli bezwładnie, niczym marionetki, którym ktoś podciął sznurki. Gdyby nie rany wylotowe i cienkie szlaczki z krwi i resztek mózgu, można by pomyśleć, że śpią błogim snem. Szybko podbiegłem do lady i zrzuciłem torby. Nie wierzę, że odgłosy strzałów nie przyciągnęły nikogo. Uwalniając się od ciężaru ładunków wybuchowych, poczułem się swobodnie. Przeciąłem środek holu szybkim biegiem. Próbowałem jak najszybciej znaleźć się przy wysokich, podpierających kolumnach. Wybrałem tą przy sofie i potężnym drewnianym stole. Ledwo schowałem się za zasłoną, a usłyszałem kroki podkutych butów. To musiały być pachołki rodu Firenti. To martwiące, że są nawet tutaj, skoro Beryl jest w innym skrzydle. Musi być ich tutaj całkiem sporo. Oblał mnie zimny pot. Dlaczego aż tylu? Czyżbyśmy wpadli w pułapkę? Po głośności kroków można było wywnioskować, że niemal całkowicie zeszli na parter. Nie było czasu, aby teraz się nad tym zastanawiać. Prawą dłonią wyjąłem jeden z granatów schowanych w mojej kamizelce.
Odbezpieczyłem i rzuciłem tak, aby tego nie widzieli. Nie celowałem w ich, a skrajnie lewy kąt pomieszczenia. Chcę tylko ich rozproszyć. Otworzyłem usta, aby hałas mnie nie ogłuszył. A gdy ten się rozległ, wychyliłem się. Było ich dwóch. Pierwszy dostał kulkę, nim zdążył zareagować. Drugi zaczął strzelać równie panicznie, co bezskutecznie. On również dostał kulkę, padając. Chociaż mi się to nie uśmiecha, musiałem założyć, że nikt więcej tutaj nie zejdzie. Schowałem broń do kabury i ruszyłem do torb. Ładunki były połączone i posklejane. Wystarczyło rozłożyć. Po około minucie znalazły się pod częścią kolumn, schodami, przy windzie oraz na ścianie nośnej. Chwyciłem wspólny lont i rozwinąłem go aż pod drzwi wyjściowe. Muszę mieć choć chwilę na ucieczkę. Otwierając szerokie, szklane drzwi wejściowe, zaśmiałem się radosny, że poszło aż tak łatwo. Przedwcześnie. Po prostu wyczułem jego obecność. Była tak bluźniercza, ohydna i bazowo nieprzyjemna, że aż szło ją wyczuć. Niczym oczywisty błąd podczas naśladowania mistrzowskiego arcydzieła. Człowiek, a nawet sam organizm to wyczuwał, nim świadomość zdążyła nadążyć za informacjami i odnotować tą niepoprawność w rzeczywistości. Tak ogromna ohyda nie pozostawiała mi żadnych złudzeń. Coś tak pierwotnie złego i odrzucającego mogło chcieć tylko krzywdy. I przynależność do jakichś stron czy ugrupowań nie była tutaj potrzebna. Zło jest złem. Nieważne, czy przybiera postać torturowania drugiego człowieka, oszukiwania, czy tłumaczenia sobie, że to, co zabiliśmy, nie było w zupełności istotą ludzką. Sięgnąłem po długi nóż, bardziej przypominający maczetę i naładowany rewolwer. Bez zastanowienia. Obróciłem się na piętach i ciąłem ostrzem, które napotkało na opór. Obróciłem twarz i zobaczyłem sylwetkę, która rozpowszechniała tą ohydną aurę. Wydychała bluźnierstwo.
Człowiek ten, o ile w ogóle jeszcze można go tak nazwać, miał na twarzy maskę imitującą pysk flaminga. Ostrze zostało powstrzymane przez straszliwą czarną łapę wychodzącą zza jego pleców. Nie cofnąłem się. Pogardzam złem, lecz się go nie obawiam. Jestem wolny od tego rodzaju ignorancji. Uniosłem rewolwer na wysokość twarzy tak szybko, jak potrafiłem. 6 razy nacisnąłem na spust. Jednak nawet technologia nie była w stanie przemóc tego grzechu. Postać przesunęła dłoń do lufy, wykonując paskudne gesty palcami, które zakrzywiły rzeczywistość. Czarna maź pojawiła się jakby znikąd, a ołowiane pociski w niej ugrzęzły. Nie zamierzałem się poddawać. Odskoczyłem, ale nim sięgnąłem po kolejną broń, poczułem się jakoś bardzo dziwnie, jakby oddzielony od rzeczywistości. Moje ruchy były chwiejne i bardzo powolne. Nie wiem, czy mi się to wydaje, czy to obiektywna rzeczywistość? Ignoruję to, próbując wyciągnąć broń, ale nie udaje mi się. Dlaczego wszyscy mężczyźni są tak pozbawieni obycia? Przemówił ohydny głos spod maski, który nieudolnie próbował naśladować naturalne piękno głosu. Był jakby obraźliwą imitacją na poziomie samych głosek czy działania strun. Bluźnierca kontynuował. W konfliktach potraficie odnosić się do zmaskulinizowanej agresji, pozostając bez kontaktu ze swoją kobiecą stroną. To sprawia, iż jesteście iście ohydni. Spojrzałem na dłoń postaci, która choć odziana w alabastrowo-białe rękawice, była cała w czerwieni. Między palcami miała coś, co wyglądało na organ wewnętrzny. Spojrzałem w swój brzuch i wymacałem palcami sporą dziurę. To był organ wewnętrzny, a konkretnie mój, przynajmniej do niedawna. Będziesz się trawić w ogniach piekielnych! Wymamrotałem, mimowolnie plując krwią. Ach, więc jesteś z tego rodzaju. Postać zakpiła, zgniatając oderwaną część mojego ciała w swoich palcach.
Niektórzy ciągle nie mogą zaakceptować rzeczywistości. Z tego powodu przypadkowo zmiażdżyłem twoją wątrobę. A miałem nadzieję, że zjem ją wieczorem do czerwonego wytrawnego. Ciesz się, póki możesz. Uśmiechnąłem się szeroko, czując, jak krew nachodzi mi na zęby. Pozbawiony siły upadłem do jego stóp. To nie ma znaczenia. Nie jest w stanie mnie zhańbić czy obrazić. Żyłem tak jak trzeba, służąc Bogu. Ach, ty nadal łudzisz się, że tam, za drugą stroną czeka cię jakaś sprawiedliwość. Kpił dalej. Niech kpi, póki diabelskie języki nie sięgną jego ciała. Biedny głupcze! Oto twoja sprawiedliwość! Głupcy giną, wyzwoleni żyją jak chcą. Twoja wiara to jedynie majak i rozpaczliwa próba twojej psychiki, aby zwalczyć strach przed wiecznym mrokiem. Moje usta były pełne krwi, więc odchrząknąłem, wypluwając jej nadmiar. Na tym łez-padole zostały mi sekundy, może najwyżej kilka minut. Aż tak lękasz się wiecznej światłości, która cię czeka, że nie możesz mnie po prostu zabić, prawda? On wyznaje wieczną ciemność, bo całe życie żył w mroku. Dlatego sama idea światła go przeraża. Zobaczyłby wówczas swoje ręce splamione krwią. Za pomocą stopy obrócił mnie tak, że nasze spojrzenia spotkały się. Zostawię cię tutaj konającego, abyś razem z pulsem, oddechem stracił też wszelkie złudzenia, mówił mściwym głosem. W końcu już i tak opuściły cię wszelkie siły. Widzisz, nie potrafisz temu zaprzeczyć. Pochodziłem z zapomnianego rodu kapłanów. I to zostanie ze mną do mojej śmierci i po wieczność. Wzywaj swojego Boga na próżno, śmieciu! Odrzekł, po czym rozpłynął się w mroku. Moje kończyny były zupełnie pozbawione siły. Poza tym czułem się wspaniale. Wreszcie spokojny i gotowy.
Ojcze, weź mnie do swego domu. Mimo iż zawiodłem cię tak wiele razy, z trudem dosięgnąłem po papierosa i zapalniczkę. Chwiejącymi rękami próbowałem kilkanaście razy odpalić i wreszcie się udało. Ach, ta zakazana przyjemność. Tytoń nigdy nie smakował tak dobrze. Wziąłem dwa głębokie wdechy i nagle zdałem sobie z czegoś sprawę. Z trzecim odejdę na zawsze. Ostatkiem sił obróciłem głowę. Ląd był tuż przy niej. Wziąłem ostatni wdech papierosa, po czym przyłożyłem niedopałek do łatwopalnego przewodu. I ujrzałem światło. To, w które całe życie wierzyłem, a całe życie świat próbował mi wmówić, iż nie istniało. Jeśli materiał podobał się, gorąco zachęcam do subskrypcji. Subskrybowanie, oglądanie, komentowanie i dzielenie się moimi materiałami jest najlepszym sposobem na wsparcie mojej twórczości. Serdecznie dziękuję i zapraszam w kolejny czwartek.